Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a my gramy dalej w przestawianie telewizorów Simulator. A dokładniej to Stardew Valley właśnie. Zobaczmy, jaka pogoda jutro? Piękny słoneczny dzień, szkoda. No wolałbym jednak, żeby trochę popadało. Lubię jak pada, mniej roboty. Moi drodzy, co dzisiaj robimy? Dzisiaj byśmy chcieli przede wszystkim poogarniać farmę, to wiadomo. O, mamy co, co to jest? Co, co to jest za kupa? Witaj drogie dziecko, mam nadzieję, że dobrze się radzi sobie na swojej farmie. Wysyłam mają co nieco z mojej kuchni, mam nadzieję, że się nie pokruszyło na poczcie. Tort czekoladowy, myślałem, że to jest kupa, no tak wyglądał jak stolec, no sorry bardzo, no, no nie wygląda jak stolec? Jakie to statystyki ma? sto pięćdziesiąt energii. Nice. No to mam już drugie ciasto. Drugie ciasto, które ze sobą będę... <coughs> Przepraszam, będę nosił. O, Grobert, od dzisiaj za tydzień w mieście odbędą się targi Doliny Stardew. To największe wydarzenie w roku, przyciągające ludzi z całego kraju do naszego skromnego miasteczka. Możesz przynieść tylko dziewięć maksymalnych przedmiotów, mogę wziąć udział w ogóle, tak? W tym wydarzeniu. Dobra, to jest to, co znamy. Burmistrz Lewis. Dobra. dziewięć najlepszych wielogwiazdkowych rzeczy trzeba będzie przynieść. Co oczywiście jest jak najbardziej osiągalne. Przerobimy sobie też trochę, tutaj potrzebujemy... Czy dzisiaj możemy już stajnię ogarnąć? Myślę, że tak. Mamy twarde drewno, mamy sztabkę żelaza. Tylko też jeżyny są do ogarnięcia, prawda? Też mamy dzisiaj podlewanie do ogarnięcia. Ile jeszcze czasu? pięć dni. To jeszcze możemy wziąć. Dobra, podlewanie stawiam sobie na samym końcu. Chyba tu jeszcze do zebrania mamy... Ta. Jeszcze do zebrania mamy te rzeczy tutaj, widzę, się zebrało, więc zaczniemy na razie od... Aha, nie wrzuciłem mózgów. Chyba nawet nie przerobiłem tych mózgów, no właśnie. Wiecie co? Ro- robaczego mięsa, łup z potworów. Bardzo mało tego robaczego mięsa ostatnio leci. Nie wiem, czy z tych zaawansowanych potworów po prostu nie leci, czy... Czy co jest grane? O, proszę bardzo, bomba. Przydałaby się bomba na pewno. Nie wiem, albo, albo leci, albo po prostu, wiecie, nie, nie zwróciłem uwagi na to, że leci. Więc po prostu zrobię trochę. E, umieszczę trochę. Standardowo. Cyk, cyk oraz cyk. Też pisaliście w komentarzach, że warto postawić też na słodkiej wodzie, czy gdzieś w rzece postawić, inne rzeczy się łapią. Jak się tam postawi tę pułapkę? Takie rzeczy wyczytałem z komentarzy. No i właśnie nie wiem, czy znowu iść na te jeżyny. No w sumie można by pójść, skoro jest teraz czas jeżynowy, to czemu nie? Ale na początku ogarnę zwierzęta, wypuszczę zwierzęta, tak? Ogarnę, wydoję i w ogóle wszystko zrobię z tymi zwierzętami, co trzeba. Co ja w ogóle tu robię? To jest skrzynka, nie, to ma być w ekwipunku. Kapusta chińska w ogóle jest gotowa, zobaczcie. Znowu szybko gotowa. Mamy wtoreczek, o kurczę, dobrze, mamy wtorek. Pokrzyn też jest, dynie, patrzę, czy jutro coś jeszcze eksploduje, bo jutro jest środa, zamknięte, nie? Ach, to dzisiaj sobie znowu nie walniemy, o nie! Dlaczego zawsze w takich momentach, kiedy ja mogę coś zrobić, to nie mogę zrobić? Dlaczego dzisiaj jest wtorek? A dzisiaj wtorek to jest dzień aerobiku.
Czyli kurde Penny, znaczy, no właśnie, Robin będzie nieaktywna. Niestety. Tu w ogóle jest Lia, dobra. Demetrius, Robin, Sebastian, no właśnie. Otwarte o dziewiątej większość dni, ale nie we wtorki, kurczę, bo mają... Ech, bo mają, kurka, jakiś festiwal. Aerobiku. O, Abigail tutaj sunie, proszę bardzo, to śmiesznie. Ale na razie zostałem tutaj, bo przypomniałem sobie, że nie mam za dużo czasu, żeby kupić jeszcze te. Yy, no, co ja chcę kupić? Staszek, co ty chcesz kupić? Chcesz kupić? A, to też yy, wiadomo, co chcę kupić. Yy, yy, Jody ma urodziny. Jakieś wskazóweczki, zagadeczki, tak? Bardziej zagadeczki. Co tam Jody lubi? O, proszę bardzo. Nie, nieaktywne są dzisiaj, no. Przeklęty wtorek. Chcę kupić, wiecie co, kupię tę kapustę chińską. trzydzieści sztuk wezmę, a z shiftem podobno co pięć. To już bym sobie przypomniał, no znowu, w końcu. Co pięć. Pochrzyn też za chwilę wyrośnie. Też bym chciał sobie kupić piętnaście pochrzynów, żeby po prostu był na zapas. Nie? Żurawiny nie muszę, myślę, że kupię sobie też piętnaście zboża, gdybym kiedyś chciał zboże posiać, żeby trochę mieć zebrane. Tak mi się wydaje. Winogrona na razie nie chcę, ale skoro już tu jestem i kupuję rzeczy, ja mam całkiem duży zapas, ale to i tak zawsze się na coś wyda, to chciałbym jeszcze podejść do tego miejsca, gdzie były te wyzwania. Kurczę, nie mam żadnego kwiatka dla Evelyn, bo nie mam żadnego kwiatka dla Evelyn. To bym chciał jeszcze podejść i wybrać coś. I myślę, że wiecie co wybiorę? Nie będę wybierał duszy kurzu, tylko będę wybierał pryzmatyczną galaretkę, bo tam jest podobno jakaś, jakiś procent szansy na to, że jak będziemy wchodzić do kopalni, to może pojawić się tam ten kolorowy szlam. Jak się pojawi, to się pojawi, jak się nie pojawi, też płakać nie będę. Jakby nie ma, nie mam wielkiego ciśnienia na to, żeby, żeby on się w ogóle tam pojawiał. A skoro już tu jesteśmy, no bo parę butów online kupiłeś, super. Zobaczmy, co tam ciekawego na plaży. Wiadomo, że nie muszę łowić na plaży, bo łowienie na plaży działa jak łowienie w domu. Ale mamy za to tutaj, proszę bardzo, questa. Ja teraz z samym któryś teleportował. Jakimś cudem. No proszę. Witaj, Grobert, ładna pogoda, prawda? Znaczy mamy questa, powiedziałem questa, event mamy, wydarzenie. Pilnuję całe, pilnuję młodszego brata, musi czasami złapać trochę świeżego powietrza, ta pogoda jest idealna. Nasz ojciec brał nas na plażę w takie słoneczne dni jak ten. Sam? Czy tata kiedyś wróci do domu? O, trudne pytania. Oczywiście, Vince, tata wróci najszybciej jak może. Ale słyszałem, niektórzy dorośli mówili, że wszystkie nasze wojska są rozstrzeliwane. Co? Nie wierz we wszystko, co słyszysz. Nie pamiętasz, jaki silny jest tata? Nigdy nie pozwoli żałosnemu Gotoro go złapać, nie martw się. I pamiętaj, że ja i mama jesteśmy z tobą, gdy będziesz się czuć samotnie. Okej.
Hmm. Rozstrzeliwani? Gotoro? Co to jest za nazwy są? Szczerze nie wiem, czy wróci. Czytaliśmy raporty, nasi żołnierze giną w tysiącach. Ale co mam powiedzieć Vincentowi? Z tym apostrofem jeszcze. Lepiej być szczerym wobec dzieci, dobrze zrobili, dzieci powinny mieć nadzieję. Tak, dzieci powinny się bawić, póki mogą. Hej, mówiłem ci, że kapela się zbiera? Tak, odkryliśmy, że Abigail dobrze gra na bębnach i Sebastian bardzo chciał ją w kapeli. No proszę. Umie bębnić. No dobra, mamy proszę bardzo. O, i na dzień dobry jeszcze robaczkę. Uuu, try, trylobit. Artefakt. Znalazłem coś, co się nazywa trylobit. Dziwne to. No proszę, zobaczcie, ile dobra tutaj leży. <clears throat> Przepraszam, tutaj. Nie no, mega dużo koralu. Lalo, lalu. Proszę bardzo, no ładny zbiór. Znaczy, no taki wiecie, no dupy nie urwało, ale konkretny, tak? Konkretny. Nie jest jedna jednostka, tylko sześć jednostek. Poganiam sobie jeszcze po jeżynach, no bo jednak, kurczę, z jednej strony myślę sobie, a po co mi te jeżyny? A z drugiej, no jak skończą mi się maliny, będą jeżyny, tak? Zawsze jakieś, można powiedzieć, że darmowa energia. Można tylko żreć ile się chce, więc robię obchód. Przez to czuję, że tak może niewiele się dzieje, ale no wiecie, cały czas nad czymś się człowiek spędza ten czas jednak tutaj. Skoro jest teraz okres jeżyn, no to niech będzie. Wtorek, tak? O, co, co tu się w ogóle świeci? Pryzmatyczna galaretka. Aha, tak, przyjąłem ten quest. Zamówienie i mamy też dostawa, no właśnie, dla Abi małogębowy bas. Czy ja w ogóle mam tę rybę złapaną? Abigail by się na pewno spodobało to, ale czy ja faktycznie to mam? Mogę też pójść w ogóle teraz do tego, pobić trochę tych szlamów. Wiecie co? Mam teraz miecz. Mam kilof też. Mogę te szlamy trochę pobić i tam przy okazji jeszcze zebrać trochę hardwooda. Ten hardwood i tak będzie do czegoś potrzebny, a tutaj również można i jeżyny pozbierać, zobaczcie, także... Ło, ale w tych krzakach to tutaj sporo jeżyn siedzi, no spójrzcie, jak tego tu dużo jest. Tutaj czy są tu jeszcze jakieś przejścia tajne? Chyba nie. Ale dobra, to spędzimy sobie czas też tutaj. Pozbieramy rzeczy. cztery, pięć. pięć uderzeń, dobra. Potem też kosą można atakować, ziomeczka. A można kosą, dobra, dobrze wiedzieć. Z tym razem będę wiedział, jak się, jak się zająć kolegą. Cyk, cyk. Zbieramy jeżynki. Już się ciemno robi. A też można połowić ryby w tym miejscu. Myślę, też nie głupie, żeby jak skoro tu już jestem, no to zamiast kopalni i innych rzeczy, to rzeczywiście sobie tutaj pójść i... Czy kopalnię i tak potrzebuję też, żeby ten quest może jakoś się odpalił. Ale widzę, że w tym lesie jest jakby większa szansa na te jeżyny. A gdzie jest orzech laskowy, ja się pytam. Orzech laskowy miał być też winter foraging. Chyba tam sobie chodzi szlam, tak mi się wydaje. Skoro on tam wlazł, to może tam jest jakiś sekret. Może mi coś pokazuje może. Wątpię, ale...
Nie, ch- chyba nie ma. Trafiło go tam. Chyba tu nie ma żadnego przejścia tajnego. Natomiast tu jest jeszcze jakiś pomnik, nie? Jakiegoś krasnoluda, czy co to tam jest. Nie wiem, czy to jest coś istotnego, czy nie. Cyk, pozbieramy jeżyny, jeszcze szlama dziabniemy. O, tu jest, proszę bardzo, jakiś. Ty mnie żresz, dziadu jeden. Tu mamy jeszcze jeżyny. Mnóstwo jeżyn jest właśnie w tym miejscu. Stary mistrz cannoli nadal poszukuje najsłodszego smaku. Hmm. Najsłodszego smaku? Znaczy, że mógłbym mu dać jakiś miód na przykład, albo innego, coś, coś innego, co jest słodkie? Najsłodszy smak. Co jest najsłodsze tu? Nie mam pojęcia, co jest najsłodsze. Oczywiście żadnych spoilerów proszę mi w komentarzach nie rzucać, bo pogryzę. Nie za bardzo mam też... O, jadeit. Nie za bardzo mam też miejsce na, na ryby. To w sumie jest smutne, że nie zrzuciłem rzeczy, zanim tu przyszedłem. O! Już coś się złapało. Okej. Coś, co bardzo wolno w ogóle się rusza. Co my tu mamy? Karp. Okej, nie wiem, czy to jest mój pierwszy karp, czy to nie jest mój pierwszy karp, a i tak nie mogę więcej. I tak nie mogę więcej. No mogę oczywiście jeszcze, no, tego małża mogę wyrzucić w sumie, tak. No mogę, ale to... Tu jest, czy tu jest jakieś przejście? Ktoś mówił z was, że jeszcze jest jakieś przejście, nie mam pojęcia gdzie. Podobno jest drugie wejście tutaj. Ale nie mam pojęcia z której strony. Może gdzieś tu? Tu jest jeszcze, a tu jest drugie wejście. No widzicie, czyli są dwa wejścia. Ło! Nawet nie zauważyłem, że mi się kończy energia. Sobie chapniemy, tak. No dobra, dwudziesta pierwsza jest. Ale to nas nie boli. No zbieramy tego hardwooda. Skoro już tu jesteśmy, no to zbierzmy, tak? Czyli są dwa wejścia do tego miejsca. Okej, to warto wiedzieć. Jeszcze nie skończyłem nawet wyprawy po jeżyny całkowitej, tak? No, no oczyściliśmy, tak? Czyli już wiemy, że tutaj można by w sumie kiedyś przyjść i rzeczywiście połowić rybki. Bo tu są na pewno jakieś... Zakładam, że są jakieś wyjątkowe ryby tutaj do złapania. Robi się późno. Taką dostałem informację, ale jak widzicie cisnę. I dobiegłem. Zobaczmy, co my tutaj pozbieraliśmy. Co tu jest w ogóle do zrzucenia? Mamy, mamy jakieś grzybki. Nie wiem, czy w ogóle po grzyby poszedłem dzisiaj. O kurcze. Czy ja dzisiaj w ogóle poszedłem po grzyby? Nie mam pojęcia. <laughs> sto czterdzieści cztery jeżyny już mam, jak widzicie. Także już mam tego naprawdę mega sporo. Nie wiem, czy karpia mam. Pewnie mam karpia. Dobra, mam karpia. Zakładam, że mam karpia u siebie. To na razie tyle. Jeśli chodzi o to miejsce. Mogę zrobić porządki od razu, mogę zrobić porządki kiedyś tam. Ale jak widzicie, to też idzie dość sprawnie. Już mam tutaj wszystko poporządkowane, to wystarczy powrzucać. Tu już nic, ale na pewno... O! Ale Stanisław zapomniał jednej rzeczy. A kto, kurde, posieje nasiona kapusty chińskiej, nie? No właśnie, przecież nikt nie przyjdzie i nie posieje tego za mnie. Jak widzicie, podlałem, podlałem zawczasu, więc jakby tu już jest podlane, więc akurat tu się zabezpieczyłem. Więc jest podlane, więc jest wszystko w porządku. No i tutaj jakby reszta leci do jesiennej skrzyni, żeby było zawsze Gotowe. Tu mamy coś dla... Mhm, to mamy artefakt. To wiadomo, że artefakty będą leżeć yy, tutaj. Tak, tu mamy artefakty, minerały, wszystkie takie rzeczy, więc niech będą. No kurczę, tych jeżyn jest naprawdę mega dużo. sto czterdzieści cztery jeżyny. Cały czas te jeżyny zbieram. No, mogło być tutaj. Jeszcze muszelka, ale to już nie jest potrzebne mi teraz. Jedynie chyba grzybów nie zebrałem. Coś czuję... O, jeszcze, jeszcze jeżyny są tutaj. Coś czuję, że rzeczywiście tych grzybów nie wziąłem. A to zawsze jakiś hajsik. O! Dzisiaj nie było jakiegoś powalającego zbioru. No i te, będę teraz miał mniej energii na jutro. Ale cóż, tym też się nie przejmuję. No i teraz cały czas zastanawiam się, czy jednak chcę ulepszyć dom? Czy jednak, czy kuchnię? Czy jednak wolałbym zamiast kuchni konia? Ale chyba myślę, że wolę konia. Czy chcesz iść spać? Chcę. Zobaczmy, jak tam zarobki z dnia dziewiątego. Łoż, konkretne! sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, czy to jest rekord? Patrzcie, ile rzeczy tu nawrzucaliśmy i stąd takie zarobeczki. siedem tysięcy prawie. Całkiem ładne zarobki. Jak na jesień rok, roku pierwszego. No dobra, dziesiąty dzień. Jutro urodziny Jody, to was będę też pytał, tak samo, tak już pytałem was o to jeszcze raz pytam, jak tam, co tam, ciekawego, jakaś zagadka. Jutro cały dzień będzie padać, no i może to jest moment, kiedy powinniśmy jednak <laughs> pójść ulepszyć konewkę na złotą, ale mówię, z tym się chyba rzeczywiście nie spieszy. Proszę, warzywo z mojego małego ogródka, zapewne masz tyle warzyw, że nie wiesz, co z nimi robić, ale no cóż, Caroline dała nam kalafior. To ciekawe, że kalafior, to kalafior od Caroline poleci sobie tu, bo się okazuje, że kalafiorów w ogóle nie... Kalafior jest letni, prawda? Tak mi się wydaje. Czy ja wszystkie kalafior, wszystkich kalafiorów się pozbyłem? Czy kalafior jednak był wiosenny? Kalafior był wiosenny. A przepraszam, kalafior był wiosenny. Dobra, dynie były przecież. Yy, melony były. Tak, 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 tak. Melony były letnie. Okej. Dziękuję bardzo, Caroline. Bardzo miło z twojej strony. Nie wiem, co z tym zrobię, ale i tak, ale i tak miło. Dobra, pozbierałem też rzeczy. Tutaj są rybki i miałem karpia? Miałem karpia, no widzicie, karpia. Miałem carpe diem. Tutaj powrzucamy zaraz, ale to czekaj, to też, czekajcie, też traktuję to jako ryby, prawda? No są tutaj, no właśnie. Okej, dobra. No to czas na porządeczki. Mamy do zebrania tu jeszcze, proszę bardzo, smołę z sosny. Nic tam tu chyba nie wyrosło, dopiero rośnie. Także jeszcze mamy tutaj czas. Przy okazji zbiorę jeżyny, których jest... To jest kolejny dzień na jeżyny, tak? Ale chyba dzisiaj sobie już odpuszczę jeżyny. Posiadanie stu czterdziestu ośmiu jeżyn to naprawdę już jest mega dużo, moim zdaniem. Nie ma się co rzucać i codziennie, wiecie, szaleć po nie. Cześć, koteł. Już cię też tutaj posmyrałem. No dobra, okej. No to pozostało, pamiętałem, że kurde, zapomniałem, że miałem przecież te krowy trzymać w domu. Na noc zamykać im, kurde, domek. Zaraz będziemy ósmy poziom mieli, zobaczcie. Także też spoko. Kurde, krowy tu stoją na, na drodze. Czy mamy już? Nie mamy jeszcze herbaty, nie?
Nie, ta herbata jeszcze nie wyrosła. Amarantus jest gotowy do zbiorów, zobaczcie. To jest piękna rzecz. Potrzebna kosa. No dobra. To ścinamy amarantus. Proszę bardzo. I jest. Dwa złote, dwa zwykłe. To jest traktowane jako warzywo. Fioletowa roślina uprawiana przez antyczne cywilizacje. Także mamy zapas amarantusa. I oczywiście pamiętam, że amarantus chciała e, chyba... Tak, Marni chciała wiązkę amarantusa, więc na pewno ją tam dostarczymy. No a tutaj to tak w sumie, jak widzicie, bez, bez szału z tymi kukurydzami tutaj. Przybyłem do Marni, ponieważ Marni chciała ode mnie amarantus, więc proszę bardzo, oto i amarantus. Och, amarantus, który cię prosiłam, dziękuję ci tak bardzo, moje krowy go, go pokochają. Pytanie, czy może rzeczywiście można krowom dawać ten amarantus? Mogę kupić od ciebie, wiem. Ciekawe, czy można by. Sklep z zapasami. Będziemy kaloryfer chcieli kupić na pewno jeszcze kiedyś. Ale wiecie, skoro tu już jestem, chociaż będę pewnie jeszcze, jeszcze będę nie raz, to dopiero jest dziesiąty dzień. Jeszcze będę tutaj, nie będę na razie chodził z tym kaloryferem, bo wiadomo, że każde miejsce powinno mieć swój kaloryferek. Nożyce jeszcze mi są potrzebne, ozdobna bala siana. Dobra, w ogóle mogę wejść tutaj do, do Marni? Mogę. Coś ciekawego tu u niej się znajduje? Grzebiesz w śladach Marni większość. Długie suknie, też para brązowych szelek. Okej, nie wiem, czy tu byłem, czy nie byłem w końcu. Do łóżka jej wlazłem. Dobra. <laughs> To była szybka ekspedycja po, po, dom, po tym, po pokoju Marni. A teraz mamy jeszcze Clinta do zrobienia, do zaliczenia. Mogę ścinać to drzewko? Chyba nie. Nie. Um, Clint, Gunter i inni. Cześć Clint, przyniosłem ci lody, wiem, że lubisz lody. Zabawny prezent, dzięki. Zabawny. Fajny prezent. Przetwórz geody. Przyszedłem tutaj w-, zbić z zamrożonych pięć geod, zobaczymy, co z tego wyleci. Na razie mamy smrodek miedzi. Mamy coś takiego jak aerynit. Zobaczymy, czy to jest coś, co już mamy, czy nie. Znowu miedź. O, to coś ładnego też. Pyrit. I dziesięć kamienia. Dobra. Dzięki, Clint. Nie mam dla ciebie na razie żadnych więcej zadań. Nie mam dla ciebie też nic do rozbijania. Zobaczmy. To jest coś nowego i... I to jest coś nowego. Dobra, czyli idealnie. Dobrze, że poszedłem w takim, w takiej kolejności. Mamy trzy nowe rzeczy w takim wypadku dla Guntera. A proszę bardzo, jakie tutaj ludzie przyszli czytać sobie. Podaruj do muzeum. Więc tak, no i tu już nie mam miejsca niestety. Kurczę, dobra, wiecie co? Brązowy przyniosę na tę stronę. Tutaj postawię złote. Tak, żeby jakoś tu ładnie obok siebie było.
Tak. E, I mamy też coś takiego. I mamy też coś takiego niebieskiego, który będzie tutaj. Nowa nagroda, proszę bardzo, idealnie. Okej. Jaką nagrodę dostanę? Obsydianowa waza dekoracja. Okej. No pff, bardzo przydatne, przyznaję. Mega przydatne. Siema Abigail. Masz na swojej farmie jakieś dynie? Zachowaj jedną dla mnie. Czy Abigail by się właśnie przyznała, że lubi dynie? Las jest cudownym miejscem, miejscem, nieprawdaż? Prawdam. Odebrałem to zadanie. A, krowia rozkosz, to jest pięćset jeszcze złota. Dobra, okej. No dobra, mamy całkiem ładne zaskórniaczki, ale idziemy teraz do... Do Robin, ale jestem ciekawy, czy to nie będzie szybciej. Nie mam pojęcia, czy będzie szybciej. Z tym skrótem, czy będzie szybciej, czy nie? Kopalnie. No bo tu będziemy idealnie w kopalni, nie? A mnie jeszcze czeka... Czekają odwiedziny Robin, więc no, ciężko powiedzieć, czy to jest szybciej, czy to jest wolniej. Jeszcze mamy koszyk Linusa, który też powiedzieliście mi mniej więcej, gdzie szukać w lokacji. Gdzieś wokół autobusu dostałem od was taką sugestię. Więc myślę, że można dookoła autobusu będzie poszukać. Widzicie, no, no mam, mam skrzyw i teraz będę macał wszystkie kurcze jeżyny. Ani razu mi się jeszcze nie pojawił w grze ten cholerny pociąg. Raz się pojawił, kiedy musiało być chyba poza nagrywaniem. Jak sobie robiłem testy, a tak to kurczę, ten pociąg nie chce tu w ogóle przyjechać do mnie. Dobra, Robin, bo zanim zamkniesz... O Jezu, już myślałem, że ona jest do szesnastej. <laughs> O, to byłby fail. To byłby fail. Wybuduj budynek rolny. Tak. I chciałbym, żebyś mi wybudowała, moja droga. Uwaga, uwaga, stajnię! Tak jest. Chciałbym mieć stajnię, chciałbym mieć kunia. Żeby kuniem się szybciej przemieszczać. No i teraz pytanie, gdzie tego kunia postawić? O rany. Kuń powinien być gdzieś blisko. O kurczę, no a mogę tu postawić kunia? To od razu na wejściu? Wyda- wygląda na to, że mogę. Szkoda, że to sobie postawiłem tu na środku. A właśnie kunia mogę nawet tutaj gdzieś postawić. Żeby kuń zawsze był gdzieś blisko. Zawsze to można sobie przestawiać w przyszłości, nie? Ale... Dobra, myślę, że to jest dobre miejsce. Kuń tutaj będzie miał swoje miejscówki. Tak jest. Zacznę pracować na jutro rano. Aleś ty leniwa, Robin? Co jeszcze u niej można... A, i pamiętam, że miałem jeszcze u niej coś kupić. Poczekajcie, miałem kupić u niej stół warsztatowy. Dostęp, dobra, kupię sobie, bo będzie można mieć dostęp. Chciałem jeszcze od niej kupić telefon, sprawdzić godziny pracy sklepów i ich zawartość. Okej, ale to w sumie mamy w, dzięki modowi, mimo wszystko, podłogowy, budżetowy telewizor, sedzonka, moglibyśmy sobie kupić kuchenkę, łóżko, pierdoły. Czekajcie, kryształowa ścieżka, rafinowany kwarc, o Boże. Słomiana podłoga, ścieżka z kamieni i kamienna ścieżka. Kupię sobie to, kupię sobie to. Ceglana podłoga, kamienna podłoga.
Mogę sobie kupić ceglaną, mogę sobie kupić też obie drewniane z desek. Żelazną latarnię. O, żelazna latarnia, proszę bardzo. Paczka baterii jest potrzebna, zobaczę, żeby sobie zrobić latarnię. Drewniany kosz. Daje umiarkowaną... Co? Kosz daje światło? What? Chcę zobaczyć, o co chodzi. Dobra, pokupowałem jakieś głupoty. Jeszcze przy okazji. Mam za dużo pieniędzy, nie? Już szastam. Magmowa, magmowa goda mi wyskoczyła. O proszę. Bardzo miłe. A zacząłem jęczeć, że nie wylatują mi w ogóle rzeczy. Jestem tu, kurczę, głodny też troszkę. Tak, no więc mam problem z znalezieniem <laughs> przejścia, bo nie mam znowu bomb. Prawda, i szukam. Ale magmowej, magmowa geoda spoko. Nie wiem, czy jest część... No i w ogóle nie ma, w ogóle nie ma drabinki. No co za bezsens. Czyściłem praktycznie całe... A dzisiaj przecież jest, zobaczcie, takie umiarkowane szczęście, umiarkowany pech. No, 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 po prostu nie wytrzymię, no. Całą energię... Co się tam wydarzyło? Coś dziwnie wybuchło, ale okej. No całą kopalnię zwiedziłem. Zobaczcie, całe piętro, dwudziesta godzina, a nie ma ani jednej, ani jednej drabinki w dół. No nie wierzę. Widzicie to? Czy to jest... I to jest dopiero pech. Kurka, i to jest dopiero pech. Jak ja mam tu żyć? Jak żyć, panie premierze? Jak ja nie mam, kurde, w ogóle przejścia niżej. Nigdzie. Czy to jest tak, czy na piętro losuje się na przykład, nie wiem, pięć drabinek, czy trzy drabinki i one są w stałym miejscu, czy każdy kamień ma szansę na otworzenie drabinki, na pojawienie drabinki? Jak w ogóle działa to mechanicznie? Shit. Paskudztwo jakieś wyskoczyło. Masz. O, bombę dosta-. No teraz akurat bomba mnie jest potrzebna. Zobaczcie. Pierwszy raz spotykam się z takim, z taką sytuacją. Pierwszy raz zostało mi dosłownie siedem kamieni na całe piętro. Jest. A wiecie co? Teraz zniszczę wszystkie kamienie. Tylko dlatego, żeby przekonać się, czy to jest zawsze jedna drabinka na piętro, czy to jakaś jest szansa, nie wiem, o co chodzi. Tu była jedna drabinka. Jedna. O M G. Jedna drabinka. To jest dopiero peszek. O, a teraz już nam się pojawiła kolejna drabinka. Chyba jaka rekompensata, kurczę, jakaś. Zaraz sobie pójdziemy. Tu mamy jeszcze, o, to się przyda, ognisty kwarc. Oj, to jest bardzo duży poziom, jak widzę, długi. Samorodek złota. Widzę, że jest długi poziom. Dobra, cyk. Lecimy zobaczyć, co tu jeszcze żyje. Jest człowiek kamień.
Mam dobrą broń. Au! Trochę mnie pobił jednak chłopak. Pierwsza też, zobaczcie, pierwsze miejsce ze złotem. Dopiero pierwsze. Też mówicie, żeby tutaj czasami kopać. Że można tutaj coś fajnego znaleźć, podobno, w tych piaskach. Niekoniecznie jest tutaj glina. Podobno, ale nie wiem, czy ja mam energię na takie zabawy. Przede wszystkim to nie mam czasu na takie zabawy. Widzicie, nic nie wyskoczyło mi. Więc wracam do tego jedynego poznanego przeze mnie przejścia. Biorę to się ze sobą miecz w razie czego. Coś czuję, że dzisiaj, kurde, nie mam szczęścia i nie zejdę o pięć poziomów niżej. Tam jeszcze była skrzynka, ale już lać na nią. Przynajmniej jest złoto. Przyszedłem tutaj głównie po złoto, tak? Więc nie jest najgorzej. O, słyszę cię. Gnido mała, lecąca. Słyszę, że gdzieś leziesz. Dobra, ten zdedł. Leci. Czerwony tym razem jest, proszę bardzo. Chyba pierwszy. Pierwszy czerwony zubek, jaki, jakiego widziałem. Ale widzę, że ten sam lód z niego leci. No dobra, dwudziesta trzecia już, no super. To no, świetne miejsce. Road to dziewięćdziesiąte piętro, nie? Znakomicie będzie. Coś czuję. Są tylko szlamy. No tak. Nie ma żadnego zejścia, nie ma złota. Leci kolejna gnida gdzieś. Jak mnie bije. Skubaniec. Dedaj się. Odporne dziadostwo jest. Bardzo odporne dziadostwa są na tym piętrze, też biją mocno. Oczywiście z dobrym żarłem tu trzeba przychodzić. Wiecie co, no chyba nie ma szans, żeby zejść na, na dziewięćdziesiąte. Myślę, że teraz ja będę miał w ogóle wielkie, wielkie problemy, żeby znaleźć... No właśnie, robi się późno. Wiecie co, ja chyba, chyba nie kuszę losu. To chyba na tyle dzisiaj. Nie udało mi się nawet na osiemdziesiąte ósme piętro zejść. <laughs> Opuść kopalnię. Także troszkę bym tak powiedział. Bez szału. No i właśnie, na tym przystanku autobusowym szybko tu się pojawiłem i tu gdzieś mamy znaleźć podobno... Gdzieś jest ten wózek. Ale wiecie co, zrobiło się na tyle późno, że... O, jest koszyk, patrzcie, jest! Kurde, to nie było nawet trudno, żeby znaleźć. Proszę bardzo. Zwrócić to Linus. Nawet nie był za bardzo ukryty. Myślałem, że wiecie, jakoś będzie pochowany, nawet po ciemku go udało mi się znaleźć. Proszę bardzo. Także milusio. Ale do Linusa teraz nie pójdę. Śliwki zbiorę jeszcze, robaczywki i oczywiście jeżyny, których mam nadmiar. Z dużym opóźnieniem, ale wracam. Nie zamknąłem oczywiście krowom wejścia, żeby mi było ciężej się oczywiście je doić, ale widzicie sami, o której godzinie ja wracam. I tak będę miał kary do energii następnego dnia. Zarobki są jakieś powalające, ale dzisiaj chyba, z tego co wiem, znaczy następnego dnia jak będziemy grać, będą dodatkowe zbiory.
Nie wiem, czy już nie wyrosną pierwsze winogrona? Wyrosną, nie wyrosną. W sumie sprawdzimy sobie to już jutro w grze. A być może pojutrze w życiu. Także jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. Dzięki serdeczne, wielka piona. I pamiętajcie, zagadki z Jody wrzucić mi na kom- w komentarze, co można by jej dać, chociaż jak leje deszcz, to nie wiem, czy w ogóle do niej się dostanę. A tymczasem trzymajcie się, cześć!